Siemano, cześć, cześć, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Farminga i witam was bardzo serdecznie na moim polu numer dziewięć, gdzie rozpoczynamy siew pszenicy dzisiaj. Także witam was bardzo serdecznie we wtorek, bo to będzie odcinek na wtorek najprawdopodobniej. Może dzisiaj jeszcze mi się udało nagrać odcinek na czwartek, piątek gdzieś, ale to się zobaczy. Jako co, no od... Teraz mam taki luźniejszy tydzień, temu też nagrywam o ludzkiej godzinie odcinek. O, o, tekstury. Jak miło. A, tu miałem przyjechać poprawić. Trudno. Trudno się mówi i żyje się dalej. O, jak, jak milutko, tekstury. No właśnie, dlaczego nie było odcinku? E, tekstury mnie trochę zniechęcają cały czas. Może w przyszłym tygodniu będzie poprawa tego, wręcz na pewno będzie poprawa tych tekstur w przyszłym tygodniu. Bo jednak wymieniam kartę, także będzie poprawa tych tekstur. Nie będzie już takich problemów. Także miejmy nadzieję, że to będzie ok. Co jeszcze? Yy... No praca trochę pokrzyżowała plany, jeżeli chodzi o nagrywanie. No i wiadomo, event. Bo no, jednak dużo czasu się traci na event. Mimo wszystko, że wiem, znam sposoby, jak robić to szybciej, ale nie zawsze te sposoby wychodzą, bo no idzie jeden, drugi mecz, w którym wyjdzie się za zero. No i jest się godzinę w plecy na przykład. No może nie godzinę, przesadzam, no ale dwadzieścia minut jest się w plecy najczęściej przy takich bitwach. Później siadają gorsze bitwy, dopiero po jakiejś godzinie siadają lepsze bitwy i to takie jest jakie jest. Yy, tak, to się podziało poza odcinkami. Yy, poza odcinkami podziało się to, że mamy wrzesień, także skipnięcie dnia, no bo trzeba pszenicę siać, wiadomo. Yy, niestety, nie chciałem dobrać czterdzieści tysięcy kredytów, bo musiałem zakupić paszobus, bo moje owce stwierdziły, że nie chcą przyjmować belek i muszę to rozdrapniać. No ale no dobra, mamy to, będzie paszowóz na przyszły sezon. Myślę, że na przyszły sezon uda mi się zrobić przebudowę. Także będzie po prostu paszowóz na przyszły sezon. Będzie mniejszy wydatek w przyszłym sezonie. Yy, co jeszcze się pozmieniało? To chyba tyle. Podokończyłem te prace, co miałem podokończać. Yy, zwiozłem baloty. Yy, nie wiem nawet ile ich jest, bo nawet nie liczyłem. Nie patrzyłem na prasę. Ale coś chyba około dwudziestu było łącznie balotów siana. Także myślę, że do wiosny na tym objadę. Yy, także mam nadzieję, że tak będzie. Jeżeli nie objadę, no to wtedy będziemy kombinować z jakąś łąką, coś z tego. Na, na pewno będzie trzeba kombinować z łąką, bo No przez zimę będzie przebudowa, także no trzeba by było liczyć się z tym, że trzeba będzie karmić krowy mleczne. A krowy mleczne, no to najlepiej karmić yy, kiszo- yy, ten, T M R-em. A żeby umieszczać T M R-a, no, no to trzeba mieć i kiszonkę, i no tego. No, trzeba mieć kiszonkę i właśnie słowa mi brakuje, kiszonkę i siano w głównej mierze. Tam słoma to wiadomo, w jakimś stopniu zawsze. Yy, także też yy, co na pewno, jeżeli się uda oczywiście zrobić tą przebudowę przez zimę, a myślę, że się uda, biorąc kredyt pod uwagę, no bo trzeba będzie wziąć, yy, to będzie przebudowa. Możliwe, że się pojawi też i nowy kombajn. Sieczkarnię, no pierwsze pewnie dwa trzy sezony będę wypożyczał. Nie w tą stronę się kręcę jak zawsze, bo no inaczej nie ogarnę się z tym. Pierwsze dwa trzy sezony będzie trzeba wypożyczyć sieczkarnię. Co za tym idzie też na przyszły sezon będę musiał kupić na wiosnę. Będę musiał kupić pole pod kukurydzę na właśnie kiszonkę, żeby móc zrobić kiszonkę z kukurydzy normalnie, bo wątpię, żebym na, sia na siano kiszonce objechał aż tyle. Siano kiszonka to będzie zawsze ten zapas mój, to zabezpieczenie moje, jeżeli chodzi właśnie o to. No pierwsze kilka karmień wiadomo, będę musiał zrobić siano kiszonki, którą będę robił w październiku bodajże. Także no pierwsze kilka karmień będzie musiało być z siano kiszonki, bo to no, nie obskoczę, nie przeskoczę niektórych rzeczy, bo po prostu się nie da fizycznie i w ogóle. Więc to będę musiał na pewno zrobić. Co też będę musiał zrobić, to przemyśleć, czy na pewno chcę tak, jak już sobie próbowałem budować. Też temu odcinka nie było, bo w dzień, w który właśnie zacząłem sobie budować, stwierdziłem, a zbuduję sobie na szybko jakąś taką farmę, żeby jakieś takie gospodarstwo, żeby zobaczyć, ile to mniej więcej mi finansowo wyjdzie i to. No z takiego szybkiego budowania wyszło chyba pięć godzin siedzenia i kombinowania, jak to coś zrobić lepiej, jak to coś poprawić, jak to ułożyć to, żeby było wszystko ok. Musiałem pobrać moda na przesuwanie obiektów, bo jedna z to, znaczy z budynków, które będę miał wykorzystane, no są trochę za wysoko się respi fundament, więc muszę to obniżyć ręcznie, więc no... A zresztą zobaczycie przy przebudowie, bo będzie na pewno taki timelapsowy odcinek z przebudowy, bo uwierzcie mi, nie zmieszczę się w godzinę raczej. Mimo to, że wiem co i jak chcę mieć, to w godzinę się tak i tak nie zmieszczę.
Już z budową na gotowo. Będzie na spokojnie budowa na gotowo, to będzie tak, yy, myślę, z półtorej godziny mojego siedzenia przed kompem. Dla was to będzie szybciej, no bo dla was to będzie timelapse po prostu. Także to tam bez problemu. Znowu się złą stronę obracam. Co ja mam z tym? A nieważne. Ważne, żeby było zasiane. Posiejemy sobie jeszcze chwilę. Później mamy tak, yy, wzięcie Claasa z wołem i pojechanie na pole właśnie pszenicy, które siałem przed odcinkiem, żeby je zwałować sobie na spokojnie. I będziemy mieli wtedy przygotowane już tamto pole do skipowania. Później muszę skończyć po odcinku siewy tego pola i przyjechać to pole zwałować. Yy, Będę musiał sobie rzucić później tutaj nawozy pewnie przy skipowaniu gdzieś. Ale to przy skipowaniu... Też jeszcze mam żniwa, żniwa z soi, muszę zobaczyć, kiedy mi wypadają u mnie. Ale chyba właśnie wtedy co siano kiszonka. Zaraz to zobaczymy, bo nie pamiętam teraz, jak ja tam mam właśnie z żniwami soi. Jak będę przechodził na kolejną prasę, to zerknę. Bo nie pamiętam, czy ja mam e, późne, czy wczesne. Posiałem w pierwszym terminie soję. Chyba tak. No już będą wczesne, dobra. Tylko muszę przypomnieć sobie kiedy, bo no jednak półtora tygodnia nie dotykania farminga tak na dłużej, to się pozapominało te terminy. No ale co zrobić, jak nic nie zrobisz? Taki styczeń się trafił. Niestety. Ale teraz już będzie trochę luźniej. No, znaczy luźniej, no ósmego się znowu zaczyna event, ale to jest jednak samolotowy. Samolotowe eventy stwierdzam, że idą szybciej. Bo jeżeli się dobrze siądzie, no to samolotowy event te czterdzieści pięć tysięcy idzie zrobić tak realnie w trzy cztery godziny. Czołgowe, no niestety nie idzie tyle tak szybko zrobić. Czołgiem trzeba czasem trochę powalczyć. Bo czołgi to czołgi. A jednak samoloty, no to jednak szybciej się robi. Bynajmniej dla mnie. Niektórzy mogą mieć tak, że się im czołgi szybciej robi. I ja stwierdzam, że mi się robi szybciej samoloty. Yy, póki co, no ale każdy ma swoje jak gdyby zdanie na ten temat. Yy, co za tym idzie, możliwe, że właśnie w przyszłym tygodniu będą streamy. I też co planuję, to streamy z tego save'a w farmingu, ze względu na to, że Starsi widzowie, którzy są tutaj, może pamiętają, jak było z pierwszym sezonem w poprzednim farmingu moim, właśnie takim grania od tego, co daje nam gra do, no, fajnych już maszyn tam. To było, był co, było coś takiego, że były streamy po prostu jako odcinki. I też to będzie. I te odcinki będą, i te streamy będą na YouTubie, a normalne streamy z W T K czy innych gier będą na tej drugiej platformie. YouTube to będzie typowo, gdzie ja będę trzymał farminga. No i może gdzieś Minecraft się pojawi, ale to może. Bo to mój save jest, no... Też starsi widzowie wiedzą, jak mój save wygląda aktualnie w Minecrafcie, taki, na którym gram cały czas. I nie planuję robić nowego. Mimo to, że sobie zrobiłem nowy, ale to bardziej tak pod y, sprawdzanie y, nowych rzeczy z nowej wersji Minecrafta po prostu. Niż z y, po prostu grania takiego typowego. Bo z takiego grania typowego to oj, nie chce mi się robić nowego save'a. Gdzie ja mam na tym save'ie nieskończony, no, duży projekt, ale ja go mam jednak podzielonego na takie mniejsze projekty, takie mniejsze rzeczy i to fajnie idzie. Dobra, znajdziemy sobie ten przejazd i przeskakujemy na... Tutaj możemy przeskoczyć na case'a. Boże, na case'a, ja nie mam case'a. Na klasa. Ale przed tym, no nie chcę konsoli. Konsola mi niepotrzebna. Pierwszy muszę zobaczyć soja, soja, soja. Październik. Ale mogę w listopadzie? Mogę w listopadzie. To w listopadzie skosimy. Yy, nie ma nitka. Boże, nie Merlot, tylko Klasior. Tak jest. Tu jak widzicie już pięknie rzepak zaczął kiełkować. Także pięknie. Piękne tekstury. Mm. No, miejmy nadzieję, że od przyszłego tygodnia będzie lepiej. Znaczy na pewno będzie lepiej, bo jednak karta trochę większą ilością V RAM-u. Bo u mnie to, to tutaj przy farmingu, nie wiedząc czemu, V RAM strasznie dostaje. Gdzie no jednak mam ośmiogigową kartę, a mimo wszystko ten V RAM dostaje. No spodziewam się, że to będzie przez to, że... A ja Discorda nie wyłączyłem dzisiaj. Dobra, to już mamy rozwiązany problem. Że mamy zapchanego tak V RAMu mocniej, ale to tak i tak nie jest największy problem. Aczkolwiek zaraz to sobie sprawdzimy, bo na szybko mogę wyłączyć Discorda. Przecież... Stój! Gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz?
Co za dziadyga. Czyli tak zwany montaż na żywo. Czekaj, chwyciłem tego menadżera zadań czy nie? Nie, bo po co? Menadżer zadań chcę chwycić. O, no akurat pociąg jedzie, świetnie. Eee... Discord, Discordium, Discordium tu jest. Zakończ zadanie. Siema pociąg. No puść mnie! No teraz wiadomo, tekstury się nie naprawią, no ale może na kolejny odcinek, jak, jak będę nagrywał dzisiaj, to będzie lepiej. Zobaczymy. Bo nie wiem, czy będę nagrywał dzisiaj, czy nie. Czy może jutro. Czyli dla was w dzień, który wlatuje ten odcinek. No. Montaż na żywo. Musi być zawsze, trochę. A, i przede wszystkim przez zimę kupujemy tą, tą piękną piekarnię. W końcu. Bo trzeba coś robić z mąką. Bo mąki mam naprawdę duży przemiał, co mi się podoba, bo w poprzednim farmingu no też był duży przemiał mąki, ale na początku był problem z tym przemiałem mąki, a tutaj jest naprawdę fajnie od początku. Także to trzeba będzie zrobić. Że tą mąkę właśnie sobie tutaj pozwozimy. I będziemy po prostu robić chlebek. No i w przyszłości, jeżeli będą właśnie jajka i mleko, ale mleko to jeszcze trzeba będzie robić chyba czekolady do ciast, jak dobrze pamiętam, do tortów. Nie pamiętam teraz linii produkcyjnych. Jednak ponad pół roku nie grałem w poprzedniego farminga, jak nim ten wyszedł. Także już nie pamiętam, trzy do... Tam były tylko jajka i mleko. Ale wydaje mi się... Nie, jajka i mleko chyba było. Czekolada była do... Czekolada była, była, była do płatków chyba. Chyba tak. No ale mówię, nie pamiętam. O, tekstury trochę wróciły. Trochę. Może nie maska, ale wróciły... Chociaż zobaczymy, bo maska może wrócić też. Ale raczej nie. Wróciły na pewno napisy. No, pochwaliłem. No stój. Pochwaliłem napisy, no. Dobra, wałujemy sobie tutaj poletką. Bo jednak wałowanie trochę pomaga. A wręcz nie trochę, a dosyć trochę pomaga. Dobrze, teraz są dwie prace takie, które mogę wykona- wykonać z właśnie trzecioosobowej kamery, także nie będzie takiej tragedii. Z patrzeniem na te tekstury. Także trochę pojedziemy sobie trzecioosobowej. A można.
Kiedyś tak grałem tylko. Tak naprawdę. Sześcioosobowej kamery niegdyś grałem. Ale to były czasy jedenastki, siedemnastki. Boże, jedenastki, trzynastki. I dziewiątki jeszcze. <laughs> Bo w dziewiątkę też grałem. Także to były czasy z właśnie tamtych farmingów. Gdzie w dziewiątce chyba w ogóle nie było możliwości. Nie, była wewnętrzna kamera. W dziewiątce była. Była wewnętrzna, była. Teraz pamiętam. No ale jedenastka to był pierwszy farming, w którym zacząłem coś grzebać z modami. Także pobierałem i coś robiłem sobie pod siebie. W trzynastce też trochę modów przerobiłem pod siebie. Piętnastka jakoś tak nie przerabiałem modów. Siedemnastka kilka się zdarzyło. W dziewiętnastce chyba też coś było, ale nie pamiętam. Dziewiętnastka to był taki farming, gdzie bardziej grałem właśnie na tej oryginalnej mapie też. Myślę, czy w dwudziestej dwójce coś... Nie, w dwudziestej dwójce miałem dosyć sporo przerobionych maszyn. Tam miałem sporo maszyn przerobionych. Bardziej lub mniej. Aczkolwiek z takich, których korzystałem na głównej serii z przerobionych, to były chyba tylko trzy i to były drobne poprawki ceny i pojemności bodajże. I coś jeszcze tam. A nie, jeszcze były tekstury poprawione na pługu chyba. Bo mi nie pasowały naklejki do kolorystyki ramy całej. Także to jeszcze miałem poprawione i miałem chyba poprawiony jeden ciągnik względem dźwięków i właśnie naklejek na kokpicie. Ale to bym musiał popatrzeć po starych odcinkach i po starych plikach, które mam gdzieś pozapisywane, bo mam pozapisywane te pliki na pewno. Także co, no i w ogóle też co tak stwierdzam e, odnośnie odcinków i to, no to tak do pół godziny będę robił odcinki, raczej dłuższych nie będzie, chyba że będzie jakaś taka akcja, która będzie tego wymagała, że będzie dłuższy odcinek, no to wtedy wiadomo, będzie taki. Ale zbudowanie, jeżeli dobrze go zrobię i przyspieszę, no to myślę, że też tak pół godziny powinno być zbudowana gospa cała. Po przyspieszeniu wiadomo, bo ja realnie spędzę pewnie przy tym dwie trzy godziny. Bo to, co wy dostaniecie jako odcinek, no to pewnie będzie po prostu stan surowy gospodarstwa. Bez jakichś tam poprawek dekoracyjnych, bez jakichś tam poprawek, które zauważę, jak będę ustawiał maszyny i to wszystko. Bo takie poprawki to, uwierzcie mi, będą.
Ja wiem, jak budowałem właśnie na starym farmingu, na tej mojej serii, to to, co zrobiłem na odcinku z Gospy, to tak naprawdę po odcinku przesiedziałem jeszcze przy tej finałowej już, przy tej, przy której skończyłem tą serię, znaczy skończyłem, nie dokończyłem tej serii przy tej Gospie, to ja tam realnie po zrobieniu tej Gospy przesiedziałem jeszcze pięć godzin na detalach, na poprawianiu szklarni, bo miałem za blisko postawione, na poprawianiu, chyba tam była poprawka u krów i poprawka u świń była tam, bo tam miałem świnie w ogóle, bo to od tego zaczynałem tam w tamtym farmingu. Dobra, dojedziemy sobie to do końca, przechodzimy na Deutscha, na szybki nawóz, na rzepaku i będziemy kończyć odcinek na dzień dzisiejszy. No i wtedy widzimy się jutro, nie w czwartek może, na pewno w piątek. I wtedy może będzie live w niedzielę. Może. Albo może też i będzie w piątek. Zobaczymy. Bo w sobotę nie przewiduję raczej live'a. Dojczyk? Dojcyk? Dojcyk? Dojczyk na samym końcu, jak zawsze. Czemu Dojczyk nie może być gdzieś po środku? Tylko na samym końcu. Aczkolwiek nie był nigdy spowany, to nie wiem czemu jest na końcu. No, a propos paszowozu, tu jest właśnie paszowóz mój. I musiałem wyciąć płot, bo inaczej nie dałem rady podjechać płot. Mogę podpiąć, dzięki. Bo inaczej nie mogłem podjechać, żeby wysypać do im. Mm, dwa wąskie opony mam. Jakby co i dwadzieścia jeden metrów na pewno. O. Szybko G P S-a włączamy. dwadzieścia jeden metrów. Nie zero pięć. dwadzieścia jeden. Znowu to samo zrobiłem. Co już ostatnio uczyniłem. dwadzieścia jeden. Tak jest. Okej. I rzucamy. Rzepaku nie mam dużo w tym sezonie pole. Jest to jedno takich z mniejszych pól moich. Ale jest to chyba ostatni sezon ty, ty, tego pola w takim małym rozmiarze, bo później będzie połączone z polem numer pięć, jeżeli dobrze pamiętam, na przyszły sezon to chyba będzie połączone. Na przyszły albo na za dwa sezony. Musiałbym patrzeć w rozpiskę, bo nie pamiętam rozpiski swojej. A to wszystko mam już rozpisane.
Tego co tak pamiętam. Wręcz na pewno mam to porozpisywane. Na dwa sezony do przodu. Bo mam rozpisany właśnie sezon z kukurydzą już na kiszonkę. Na pewno. Także muszę te pola też mieć już rozpisane. Właśnie chyba na tych polach jest kiszonka. No to na pewno muszę mieć rozpisane to już. Ale mówię, no jeszcze czasu do tego. Tutaj dojeżdżam do koniuszka i do tyłu. I tu mam tak, nadrzutkę na tą stronę, czyli że wyłączamy, nie tak, tak, wyłączamy tę sekcję. Na jedną zostawiamy dodatkowo. I mamy pięknie pole nawiezione. Ja wam dziękuję za oglądanie i zapraszam do łapkowania, komentowania i do następnego odcinka. Także na razie i nara.